Jak żyć? Takie ogólnie.
Chwilą.
No mogę pytanie, robię sondę uliczną. Czy jest pani szczęśliwa?
Średnio na jeża.
Jaki jest powód, że jest pani taka smutna dzisiaj?
Nie wiem, tak wyszło.
Nie, ale tak na serio. Ale jest pani szczęśliwa czy nie?
W tym momencie nie.
Ale może pani powiedzieć dlaczego nie, czy?
Tak.
Tajemnica.
Tajemnica.
A czym jest dla pani szczęście? Co musiałoby się stać, żeby pani była szczęśliwa?
Znaleźć spokój życia. Coś takiego, co by...
Co panią stresuje tak teraz ostatnio, że pani tak się martwi?
Życie ogólnie. No.
I co, jakaś praca? No nie wiem. To wszystko po trochu. A w jakiej pani branży pracuje? Może pani powiedzieć?
Księgowej.
Jakie są plusy i minusy takiej pracy?
Plusy na pewno premie, pieniądze.
Ale lubi pani tą pracę, czy...
Tak.
A jakieś zainteresowania pani ma teraz jeszcze w wolnym czasie? Pani...
Nie. Tak.
Jak dbać o zdrowie jeszcze oprócz siłowni?
Na pewno zdrowo się odżywiać.
W jaki sposób?
Jeść dużo owoców.
Owoce.
Tak, teraz jest to najważniejsze i ważne.
Czego pani mogę życzyć jeszcze?
Nie wiem.
A, jeszcze zapomniałem się spytać, jakie porady dla młodych osób? Jak żyć? Jakieś takie ogólnie.
Chwilą.
Chwilą, czyli co, cieszymy się chwilą, małymi rzeczami?
Tak. Oczywiście. Trzeba.
Dobrze, dzięki, miłego dnia. Czy jest pani szczęśliwa?
A daj mi pan
Pewno, pewno.
O, pani jest szczęśliwa. Jaki jest powód, że jest pani szczęśliwa?
Dlatego, że żyję i że mam dobrą rodzinę.
Czyli rodzina, tak?
Oczywiście.
A oprócz rodziny coś jeszcze?
No wnuków mam sześcioro, także wystarczy.
Czy wnuki widzę bardziej, bardziej poprawiają humor z tego wszystkiego?
Tak, zawsze.
Czy co, jakieś spacery z wnukami?
Wnuki są duże, one z roku nie chcą chodzić.
A, co w wolnym czasie pani robi? Hobby jakie na, na emeryturze?
Czytam.
Co czytamy? Jakie gatunki? Co poleca pani? Jakie pozycje? Jakie tytuły?
Teraz to już nawet nie wiem, bo ja właściwie to wszystko czytam.
Nie. Wszystko pani czyta, jak leci?
Jak, no może.
Jak żyć? Porada dla młodych. Jak pani mogła od nowa, no, przeżyć swoje życie? Co pani poleciła tym młodym?
Co bym powiedziała młodym? Że no, wie pan, trudno radzić komuś.
Jakieś porady takie, no. Jak mają się zachowywać do innych, no, nie wiem.
No w stosunku do innych to muszą być super grzeczni. Przede wszystkim nie kłamać, nie kraść, nie zabijać.
nie kraść, tak jest, nie zabijać. Te trzy rzeczy.
To już jest, to już jest dużo.
A materialne rzeczy nie są pani ważne? Nie wiem, pieniądze, takie rzeczy.
Nie, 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 nie. Ja to, co mam, to mi wystarczy.
Pieniądz to rzecz nabyta. Ważne jest zdrowie i uczciwość.
Zdrowie i uczciwość najważniejsze.
Tak, tak, uczciwość, żeby nie kłamać, nie zabijać.
Tak.
Dzień dobry, czy jest pani szczęśliwym człowiekiem?
Tak, jestem.
Jaki jest powód?
Święta zbliżające się.
A co, czym jest dla pani szczęście może w ten sposób?
Proszę, szczęście. Spotkanie z rodziną, w ogóle przy... Wszystko, no wszystko, wszystko.
A materialne rzeczy są ważne, pieniądze dla pani, czy, czy zdrowie ważniejsze na przykład?
Najważniejsze zdrowie.
Tak, zdrowie...
Najważniejsze.
A...
Jak będzie, jak jest zdrowie, to będą mi pieniądze.
Rodzina też, tak?
Tak, oczywiście.
Jakie pani ma zainteresowania w wolnym czasie? Co pani poleca robić w wolnym czasie?
To, co sprawia człowiekowi, każdemu człowiekowi przyjemność.
Czyli co na przykład? Pani ma jakieś?
To ma jakieś upodobania.
Rozumiem. Yy, w jakiej branży pani pracuje i plusy i minusy tej branży?
No, przepraszam, no nie pracuję akurat, jestem na rencie.
Aha, na emeryturce. Co, co, co robi na emeryturce w takim razie? Przepraszam.
Na razie się leczę. Jestem na etapie leczenia cały czas.
A, dobrze. Ale pani uśmiechnięta, nie przejmuje się pani tym.
Tak jest. Nie, nie, nie.
Yy, Dużo zdrówka, miłego dnia, dziękuję.
Dziękuję wzajemnie.
Yy, Jakieś, jakimi zasadami trzymać się w życiu?
Otaczać się mądrymi ludźmi i uczyć się na błędach, niekoniecznie swoich.
Pani się uczy na swoich błędach?
Tak, całe życie.
Yy, Czego pani mogę życzyć jeszcze na koniec?
Fajnego lata.
Do tego życzę. Dużo, no, wszystkiego dobrego. Miłego dnia, dziękuję.
Wzajemnie, dzięki.
No myślę, żeby, żeby po prostu robili to, co, co czują, co kochają.
Dzień dobry, mogę pytanie szybkie? Czy jest pani szczęśliwym człowiekiem?
Bardzo szczęśliwy.
Jaki jest powód?
Jaki powód?
Tak, yy, czym jest dla pani szczęście? Może w ten sposób.
Szczęście jest dla mnie no, radość z takich prostych rzeczy.
Na przykład jakich?
Na przykład, że zakwitnie kwiat, że świeci słońce, że ktoś się do mnie uśmiechnął, po prostu.
Czy nie, nie, nie wymaga pani dużych rzeczy, jakichś, nie wiem, finansowych na przykład, czy materialnych? Yy...
Nie, absolutnie. Uważam, że to jest najmniej ważne.
Dzień dobry, szybkie pytanie. Czy jest pani szczęśliwa? Czy jest pani szczęśliwa?
Bywam, bywam.
Tak? Jaki jest powód? Czego szczęścia?
Sama zarządzam swoim życiem.
A czym jest dla pani szczęście?
Życie w zgodzie ze sobą, dobrzy przyjaciele, zdrowie,
W jakiej branży pani pracuje i plusy tej... Czy jest pani zadowolona z tej pracy i tak dalej, plusy i minusy? Pani, może pani...
yy, telekomunikacja, tak,
Lubi pani tę pracę? Wymieniłaby pani. A jakie są plusy takiej pracy?
yy, dyspozycyjność, zarządzanie, to
Jakie, jakie ma pani marzenia jeszcze? Jakieś cele do realizacji, coś w tym stylu może?
więcej podróżować,
Gdzie na przykład? Ma pani jakiś pomysł już?
yy, na pewno Azja, może Ameryka Południowa.
Pani tak, jak wstanie pani z rana, co pani najbardziej poprawia humor?
Moje psy chyba.
Psy, ile pani ma psów? Jakie te psy? Jaka rasa?
Jeden jest kundelkiem, drugi jest pudelkiem. Także są dwa piękne spacerki cały czas, oczywiście po lesie, czy to zima, czy, czy, czy lato, także
Czy co, spacerki są cały czas? Mhm. A zdrowie jest ważne, rodzina na przykład?
no to jak najbardziej, bez tego ani rusz, tak myślę.
Bez tego nie rusz. Yy, w jakiej branży pani pracuje, jakie plusy tej branży? Jak pani może powiedzieć, no oczywiście, chyba że tajemnica. Nie chce pani mówić.
Nie, no mogę powiedzieć, jestem nauczycielem.
Jakie są plusy?
Jakie są plusy? Cały czas kontakt z młodzieżą, cały czas coś się dzieje, e, jakieś pozytywne, pozytywne emocje, chociaż to bardzo, bardzo, bardzo lubię i, no i mam wakacje.
Lubi, lubi, lubi pani tę pracę? A, a w innych tak, no tak, no, dużo z wakacji. Czego pani mogę życzyć jeszcze?
Yy, czego? Myślę, że więcej beztroski.
A, jeszcze zapomniałem spytać, co pani młodym poleciła, jak żyć? Yy, jakieś porady? Tak ogólnie.
Jakieś porady. No myślę, żeby, żeby po prostu robili to, co, co czują, co kochają. Yy, żeby nie fiksowali się tak całkowicie na, na dążeniu do, do jakichś tam finansowych spraw, że najważniejsze jest to, yy, co, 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 co mamy w sercu, tak? No, tak mi się wydaje.
Yy, czy zmieniłaby pani coś w swoim życiu, jakby pani mogła cofnąć czas?
Myślę, że nie.
Niczego pani nie żałuję. <laughs> Dobra, dziękuję, miłego dnia, do widzenia. Czym jest dla pani szczęście?
No dzieci, wnuczki, rodzina.
Czyli rodzina. A materialne rzeczy na przykład?
A to na to nie idę, żebym miała za co jeść i gdzie mieszkać, to...
Nie. A ma pani teraz? Starcza pani na wszystko? M- mogę...
A nie bardzo, no ale muszę sobie radzić i koniec.
Ale nie. Co poprawia pani z rana humor, jak pani wstaje?
A bo wnuczka pilnuje, no to mi humor O, ładna, ładna, ciepło.
A pogoda na przykład, teraz jest ładna pogoda. To czemu pani jest szczęśliwy? No niech pan wytłumaczy, no.
A, a świat się zmienił.
W jakim temacie?
Ja, ja i przez tę wojnę, i przez to wszystko, przez tę pandemię, przez to wszystko.
Czy przez to pan nie jest szczęśliwy? Przez tę wojnę, tak? A.
Kiedy, kiedyś ludzie się lepiej, kiedyś się lubi, szanowali lepiej, a teraz to
Kiedyś tak nie było? Ale ludzie teraz się nie szanują?
nie.
Ale mówi pan w Polsce czy na świecie ogólnie?
Na, na świecie.
No wszędzie, rozumiem.
Wszędzie.
Hobby, jakie zainteresowania na emeryturce są?
A hobby?
No nie wiem. W wolnym czasie, co pani lubi?
No to ja tam krzyżówki robię, krzyżówki.
Krzyżówki. Jakie te krzyżówki?
Ja takie panoramiczne sobie robię, bo
Ile dziennie tak mniej więcej? No tygodniowo, no nie wiem. Coś więcej.
no, na miesiąc to mi tysiąc robię.
Czyli musi pani kupować co miesiąc, jakąś większą.
Co miesiąc kupuję tysiąc, no.
Czego pani mogę życzyć na koniec jeszcze?
A najważniejsze, no zdrowie, no i żeby, żeby było coś, nie było tak źle, żeby ta wojna się skończyła.
No to dużo zdrówka.
Przecież tak to w Polsce jest dobrze, piękne ulice są.
Jest lepiej.
Ludzie sobie powystawiały mieszkania elegancko pootynkowane, po tego nie jest źle, aby żeby tej wojny nie było.
A byle spokój był.
Był spokój. I tak nie może, że rząd dobrze tym ludziom dopomaga, dzieciom daje te pięćset plus, nie?
Tego pani życzę.
Te, te pięćset z, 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 i to ja mówię, na to jest dobrze, bo jak ja byłam, miałam dzieci, to, to nawet rodzinnego nie mogłam dostać, bo za, za dużo mąż zarabia, bo w hucie pracował.
Dobrze, że dobrze są. Jak pani dawała radę wtedy bez pięćset plus?
O no, a to musiało się, pracowało się, ja pracowałam, mąż pracował, no i tak jakoś było i musiało starczyć.
Jak, trzeba kombinować.
Człowiek nie żyje tak.
A za komuny, za komuny było lepiej czy teraz?
Ja wiem, mnie to i ten pierw było, by człowiek pozytywnie, aby żeby było spokój, nie było tej wojny.
Pozytywnie pani jest zastawiona, tak? Tu i tu. Dobra.
Nikt nikomu nikt nie, ja wiem, może i ludziom było źle, bo może i ten, ja tam się nie wtrącałam do rządu, do niczego i...
Dobra. Dużo zdrówka. A co musiało się stać, żeby pan był szczęśliwy?
A spokój najważniejszy w życiu.
Te, a teraz jest spokój, czy nie?
Nie.
Nie ma pan. A jakieś materialne rzeczy pana by zainteresowały, nie wiem, pieniądze, to, to nie.
Nie, nie potrzebne.
A zdrowie?
O, to, to, to nie by było.
A jest zdrowie teraz?
A też nie ma, bo i też ciężko.
Dobra, a czego panu mogę życzyć w takim razie, że pan był już tak szczęśliwy już?
A żeby był spokój na świecie.
To życzę panu spokoju w takim razie.
Dziękuję.
A jeszcze mam takie pytanie, yy, co by pan zmienił w swoim życiu w przyszłości, jakby pan mógł? Trzy rzeczy, których pan żałuje. Nie wiem, pracę na przykład jakąś inną, młodości.
Nie, nie, nie. Po wojnie się człowiek urodził, także
Czy już przeżył pan swoje?
swoje przeżyłem.
Czy pan nie narzeka?
Tak, żeby